I got a feeling this is the end.
Dzień dobry, dzień dobry. Chcesz się przywitać?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Znajdujemy się właśnie w miejscowości Międzyzdroje od jakichś dwóch dni? Dwóch dni, nie? Jesteśmy nad morzem. Postanowiliśmy tutaj przyjechać. My jesteśmy ogólnie jakby zalokowani w Mielnie. Natomiast stwierdziliśmy, że mamy tutaj 2 godziny. 2 godziny to nie jest taka tragedia. I postanowiliśmy przyjechać do największego oceanarium w Polsce, czyli właśnie oceanarium w Międzyzdrojach. Także jesteśmy już tutaj pod budynkiem i wchodzimy do środka. Jestem bardzo ciekawa, jak to tam wygląda. Ja Was zapraszam do oglądania.
Can we just stop and start it over again? Go back in time and make a new plan. Change all the rules before this all began. But this isn't a movie, this isn't a dream. This isn't a story playing on the screen. Some things that get broken can never be fixed. Do we have enough left to make this stick? I just want for you to talk to me. Tell me what you're thinking, 'cause I can't tell if we're drowning or we're sinking. Talk to me, I've given you enough time. I need to know, even if it means we say goodbye. I need to know, even if it means we say goodbye. Is there something I did? Was there something I said? 'Cause all of these thoughts are racing through my head. I climb up a mountain, I swim across the sea. I'd do anything that you would ask of me. But this isn't a movie, this isn't a dream.
Jak, mężu, oceniasz oceanarium w Międzyzdrojach?
Bardzo fajne, bardzo fajne.
<laughs> Się wypowiedział. Tak, mega przyjemnie było, ale mi się też przypomniało, jak w Łodzi na koncercie Dody byliśmy w takim... Jezu, jak to się nazywało? Nie pamiętam dokładnie, tutaj wam zapiszę, jak to się nazywało, bo to nie było typowo oceanarium, ale tam było też pięknie. Super by było kiedyś zobaczyć takie oceanarium z takimi wielkimi tunelami, takimi rekinami i w ogóle, nie? Co?
Mhm.
Pogadała dupa z panem na wieki wieków, amen.
This isn't a story playing on the screen. Some things that get broken can never be fixed. Do we have enough left to make this stick? I just want for you to talk to me. Tell me what you're thinking.
Mój mikrofon ostatnio płata figle i niestety w tym fragmencie kompletnie nie było słychać, co mówię, więc pozwólcie, że w skrócie Wam powtórzę. Więc znajdujemy się właśnie w restauracji Neptun. Zamówiliśmy sobie m.in. zupę rybną, którą uwielbiamy, a odkąd jesteśmy nad morzem, to dosłownie katujemy ją i zamawiamy w każdej restauracji.
To know, even if it means we say goodbye.
A ja mam do ciebie takie pytanie, czy ty kiedykolwiek byłeś w Międzyzdrojach?
Tak.
Tak?
No.
Dawno?
No, chwilę temu.
Nie, dobra, to się tak nie liczy. <laughs> Że teraz jesteś, wow. Tak, Glorusia?
Jedziemy prosto, wiesz, bo tam jest droga zamknięta.
Teraz idziemy prosto. Idziemy teraz na molo. No to ja ci powiem taką ciekawostkę, bo może tego nie wiesz. Nie byliśmy chyba wtedy razem. Mi się wydaje. Ale byłam w Międzyzdrojach.
Tak?
Jeszcze do samochodziku nie. Byłam w Międzyzdrojach z jakąś wycieczką szkolną, nie pamiętam totalnie kiedy to było.
Mm.
Więc Aleję Gwiazd widziałam i na molo w Międzyzdrojach byłam.
A jest tam twoja odbita ręka?
Boże, Wojtek, proszę cię, proszę cię.
No.
No.
Gwiazda pękniętego ekranu.
Aleją Gwiazd! Aleją Gwiazd biegniemy!
No, even if it means we say goodbye. I need to know, even if it means we say goodbye. 'Cause I don't always have the right words.
Zanim wyjdziesz na molo, musisz przejść przez pułapki. Dla żony ciastka. Dla dzieci zabawki. <laughs> Nie ma pułapek dla ciebie. Ale tu jest tak dużo różnych automatów z grami.
No.
Takich, wiecie, i tych takich chamskich, jarzących samochodzików.
I jest tu dużo tego, patrz.
Samochodzików, wszystkiego, że to jest po prostu dramat.
It's hard to admit when I was wrong. I don't always do the right thing, but I'm trying.
I tak. <laughs> No, wieje konkretnie.
No, odczuwalna -3.
No, ja nie wzięłam czapki. A jestem przeziębiona.
Brawo, rób tak dalej.
<laughs> Ale cudownie.
Kaptura nie masz?
Nie.
Chcesz czapkę moją?
Nie, dziękuję. Nie. Ja mam włosy, ty masz mało. Spokojnie, damy radę.
'Cause I just want you to talk to me. Tell me what you're thinking. 'Cause I can tell if I'm drowning or sinking. Talk to me. I've given you enough time. I need to know, even if it means we say
Pozwiedzane, pospacerowane, odhaczyliśmy takie miejsca jak oceanarium, Mole oraz Aleję...
Jakie mole? Mole chociaż.
Mole, <laughs> faktycznie! Molo! <laughs> Molo oraz Aleję Gwiazd w Międzyzdrojach. <laughs> Mole. Zaczęliśmy. Mole. No molo, molo, no. Przejęzyczyłam się, sorki. Tak więc bardzo fajny dzień.
Tak, kochanie!
Prace drogowe.
Co?
600 metrów.
To zawsze jest tak, że jak na przykład rodzic rozmawia przez telefon, nie? Albo coś między sobą rozmawiamy, albo do aparatu zawsze. Co się dzieje? Kontynuacja vloga. Mamy kolejny dzień i dzisiaj oprowadzimy Was troszeczkę po Mielnie.
Mhm. Po Mielno i okolice.
Mielno i okolice, tak. Wczoraj byliśmy w Międzyzdrojach.
Aplikacja Adventure Lab.
No może idziemy, co?
Tak możemy iść.
<gasps> Wczoraj byliśmy w Międzyzdrojach, a dzisiaj sobie pospacerujemy tutaj na miejscu po Mielnie.
Wydaje start.
Odwiedzimy Promenadę Szczęścia. Co jeszcze tutaj mamy w planach?
Nie wiem, czy to jest promenada szczęścia?
Tak mówiłeś.
Promenada, ale... Nie, promenada jakaś inaczej się nazywa.
Mówiłeś wczoraj Promenada Szczęścia, chyba z 3 razy to usłyszałam od ciebie. Naprawdę.
Nie, to chyba tylko ty szczęście ci w głowie.
No chyba tak. Jak na październik, no tak połowa tych jest zamknięta, nie?
No.
Sklepów, jakby nazwać, sklepów, punktów, stoisk.
Tak. 50-50.
No naprawdę, tak połowa jest zamknięta, ale nie jest źle, naprawdę. Jest bardzo dzisiaj przyjemna pogoda. Nie ma wiatru, więc idealny czas na spacerek. Boże, jak ja bym zjadła takie świeże ostrygi.
No.
Najbardziej to bym chciała zjeść surowego łososia. Całą ciążę trąbię właśnie Wojtkowi o tym, jak strasznie chciałabym zjeść surowego łososia. No oczywiście nie mogę, wiadomo.
Light my fuse, set me on fire, striking a match on my lips, hot like June, cutting the wire, shutting the lights off in this room. Don't you feel it too? Heartbeat go like boom, boom, boom when I'm with you.
Czyli znajdujemy się na promenadzie przyjaźni, a nie promenadzie szczęścia, no.
Przyjaźń, no nie szczęścia. O.
Ale przyjaźń to też szczęście, nie? Bardzo pozytywnie mnie Mielno zaskoczyło, naprawdę.
Pozytywnie, tak, tak.
Świetnie, świetnie. Jest dużo różnych atrakcji, dużo, dużo sklepów.
Jest dużo piasku, morza.
Nie no, ogólnie ta promenada i w ogóle fajnie.
Pani tam chodzi, pani tam nie może chodzić. Ej!
W zeszłym roku, jak byliśmy w Ustroniu Morskim, to nie było tak kolorowo. Do plaży trzeba było kawałeczek dojść. No i nie było takiej w ogóle atrakcji, żeby gdziekolwiek coś pozwiedzać i zobaczyć coś fajnego, to trzeba było się przejść samochodem kawałek, a tu wszystko na miejscu.
One touch electric, two flying sparks, 3 seconds from seeing stars.
A ona tak fajnie robi, jedziemy po...
Lato jest fajnie, lubię morze. Lato jest fajnie, lubię morze mieć, tak?
Ale nie wiesz co, ona tak śpiewa, bo jedziemy po tej kostce i ona <laughs> Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że będzie kolejny dzidziuś w rodzinie i Gloria to po prostu tak zaczyna Nie wiem, przetwarzać, że tak powiem, czy jak, ale faktycznie w domu zauważyłam, że bardzo często sięga po lalkę.
Aha. Śpiewaj, no.
Teraz na wyjazd też chciała lalkę i też, mimo że wiadomo, są książeczki i tam są samochody, no to też bierze tę lalkę, coś tam do niej mówi, sprawdza, czy sprawdza jej pampersa, więc ciekawa sprawa obserwować coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak gdzieś pojawi się na świecie. To mnie trochę przeraża, powiem wam. Teraz znajdujemy się na pomoście na Jamnie, tak?
Tak. Czym jest Jamno?
Tutaj mamy... Nie wiem, powiedziałam, że to miejscowość jakaś, nie?
To jest to jezioro.
Kurwa, faktycznie. Nie stawię tego.
<laughs> Wstawisz, wstaw.
Nie.
Zrób to!
Nie, bo to tak zaleciało takim pustostanem, takim zaleciało.
Zrób to!
Przecież jesteśmy w Mielnie, to jak możemy być w Jamnie? <laughs> No więc tak, tutaj mamy taki mazurski klimat. Jezioro, tak jak mój mąż powiedział.
Ooh, I like the way you like to move. Ooh, ooh, ceilings are gray, you make 'em move. Blue like a summertime sky, you're cool like a lover on ice. Ooh,
Patrzcie, jaki tu jest klimacik, jakie fajne domki, takie przeszklone. Genialna sprawa. Tutaj mamy coś takiego wyżej. Wyobrażacie sobie taki domek, a właśnie w tym oknie sypialnia i łóżko z widokiem na jezioro. Coś genialnego.
ooh, I like the way you like to move. Pull me.
Glorusia nam przysnęła, więc wpadliśmy sobie tutaj do sklepu Świat Prasy. I coś jej tutaj wybierzemy fajnego. Jakąś książeczkę albo jakąś gazetkę. Bo jednak jak już jesteśmy na apartamencie, to fajnie mieć jakieś zajęcie.
Ooh, ooh, I like the way you like to move. Ooh, ooh,
Przy okazji spacerku robimy sobie taką traskę Adventure Lab. Jest taka specjalna aplikacja do pobrania, możecie sobie zerknąć. I popatrzcie, jakie tu są przepiękne widoki. No jestem pod ogromnym wrażeniem.
you make 'em move. Blue like a summertime sky, you're cool like a lover on ice. Ooh, ooh, I like the way you like to move.
Zmierzamy do bunkru i przechadzamy się takim pięknym lasem, przez który prowadzi droga. Więc tutaj no naprawdę można spacerować i spacerować. Jest pięknie. Jest kolos, ja pierniczę. Tu w ogóle jest takie okienko, ale powiem wam szczerze, że nie wiem dlaczego, ale nie mam psychy zajrzeć do środka. Jakoś, nie wiem, jakoś mnie to wszystko tak przeraża.
Z tego, co Wojtek powiedział, zrobiliśmy około 5 km, chociaż mi się wydaje, że więcej. Jakoś nie wiem, tak się zmęczyłam. Mówię do Wojtka, Jezu, już mnie plecy bolą. Ale naprawdę mega spacer. I zatrzymaliśmy się teraz na obiadku w restauracji Kamienica, tak?
Bistro.
Bistro Kamienica, dokładnie. Bardzo szybko mi nazwy wylatują z głowy. I wzięliśmy sobie tutaj w ogóle zupkę rybną, oczywiście znowu, ale zupę rybną z curry, czyli taka nowość. I powiem Wam, że naprawdę bardzo spoko. Nie sądziłam, że zupa rybna w połączeniu z curry będzie tak dobra, ale jednak uważam, że te klasyczne połączenia są najlepsze. Ale nie zmienia to faktu, że oczywiście próbujemy cały czas zupy rybne. Dodatkowo Wojtek wybrał sobie burgera rybnego, a ja makaron tagliatelle z łososiem.
Ooh, ooh, I like the way you like to move. Ooh, ooh, ceilings are gray, you make 'em move.
Co mnie zaskoczyłeś teraz? Gdzie jest ten frytek ostatni?
Nie ma.
Jak to nie ma? A co się z nim stało?
No ja zjadłam.
Co ty gadasz?
Co robią rodzice po kryjomu? Jak dziecko nie widzi? Ej, wylosowałam wiśniowy, mój ulubiony.
Masz wiśniowy?
No!
Zamień się.
Nie!
Zamień się.
<laughs> Nie!
Zamień się. Ja mam wszystko w zamień się.
Nie! Nie! Nie chcę twojego omymlanego z buzi, dziękuję bardzo. <laughs> Nie!
No weź dopłacę.
Blue like a summertime sky, you're cool like a lover on ice. Ooh, ooh, I like the way you like to.
Na czym ty siedzisz?
To jest chyba dzik.
Na lelien.
<laughs> Na jeleniu, tak?
Fajny jest?
Duży, co?
No.
A co to jest?
To jest jego taka grzywa.
Tutaj na obiekcie jest bardzo dużo różnych gier, konsoli, kulek, automatów. I właśnie my nigdy z takiego automatu nie korzystaliśmy, ale dostaliśmy taki żeton. Czy wyostrzy, czy nie wyostrzy? O, dostaliśmy taki żeton do wykorzystania właśnie na takie rzeczy jak samochodziki, jakieś pierdoły. Więc idę z Glorią na takie małe automaty z kulkami i coś sobie tam wylosuję. Widziałam, że jest taki z piłeczkami, więc myślę, że całkiem spoko opcja. Obiecaliśmy także, idziemy coś wylosować. Co? Z piłeczką byś chciała?
Piłeczką. Tak.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Dobra, idziemy.
Piłeczką.
Dobra, to chodź. Lecimy. Ta moneta nie wejdzie, bo tu musi być typowo 5 zł.
A pił.
Masz. Rzucaj. Przekręcaj, tak? W drugą stronę.
I
O, tak, no. I przekręcaj. Dasz radę? Czy ci pomóc?
pomóż.
Dobra.
Okej, zobacz, co wyszło. No zobacz, otwórz sobie. Jej, proszę bardzo. Trzymaj mocno, chodź, idziemy. Idziemy pokazać tacie, tak?
Skąd to jest?
I stamtąd.
Przekręcałaś?
Tak.
Wylosowało ci taką?
No.
Ale super kolor, co?
Wiesz, co się okazuje?
No.
Ta piątka jest do wykorzystania w Holiday Park and Fun. Czyli tam, gdzie masz te wszystkie automaty, to mini kasyno dla dzieci.
Aha. No.
Więc nie wiem, co my z tym zrobimy.
Tam. Aha. Proszę.
Ja się cieszę, patrz.
Ja mam do ciebie pytanie, Gloria, teraz.
A!
Ja mam pytanie do ciebie. Czy ty chcesz iść na plażę, czy na park zabaw? Plac zabaw.
Jaki park zabaw? A, plac.
Co? Na zjeżdżalnię i takie różne rzeczy do wspinania się.
No.
To co, na plażę czy na plac zabaw?
Na plac zabaw.
To chodź, idziemy do domu się przebrać. Dobra? Trzymaj sobie swoją zdobycz. Tylko nie rzucaj tu, żeby tu nie wpadło gdzieś, dobra?
Dobra.
Proszę bardzo. Wojtek z Glorią się bawią, także ona ma tam raj. A ja wracam do środka, wykorzystam ten fakt, że chwilę ich nie ma i ogarnę przestrzeń, bo tutaj bałagan robi się w bardzo szybkim tempie. I my sprzątamy sobie wieczorem, ale ogarnę teraz. To miło się zaskoczą, że jest czysto, a przy okazji pokażę Wam, jak tutaj to wszystko wygląda. Jak plac zabaw? Podoba Ci się?
Ale uderzyłam się w huśtawkę i było okej.
Co?
Było okej, a na czym się huśtaliśmy?
Tak?
Na huśtawce.
I tata, i Gloria, tak? Tata na... Na czym tata, na czym Gloria?
Na kaczce i tata na koniku.
No a potem?
Mhm.
Potem się zamieniliśmy. A teraz bierzemy co?
Zabawki!
Proszę, kupiliśmy tutaj w Mielnie takie za 15 zł wiadereczko.
Chodź.
Nie wzięliśmy nic z domu.
Pędem! Mega prędkość!
<laughs> Posprzątane, to mogę Wam zrobić tour po naszym, jak to się zwie, apartamencie. Ale ja Wam powiem, czego mi tutaj zdecydowanie brakuje. Więc proszę bardzo, zaczynamy. <laughs> Po lewej stronie mamy łazienkę. Tutaj daliśmy Goli krzesło. Kabina prysznicowa, no klasycznie jakby, no łazienka jak łazienka, no naprawdę bardzo spoko. Tutaj mamy taką dużą szafę. Następnie tutaj jadalnia. Po tej stronie mamy aneks kuchenny. Proszę bardzo, tutaj sofka, stolik kawowy, no i tu proszę bardzo jest sypialnia.
Czego mi właśnie tutaj brakuje, to tego, że nie ma osobnego pomieszczenia, no pomieszczenia po prostu na sypialnię, wiecie, gdzieś gdzie nawet możemy położyć Glorię, więc niestety u nas minusem jest to, że Gloria śpi z nami w jednym pomieszczeniu. My w ogóle ten kojec przenosimy sobie na wieczór tutaj, żeby wiadomo nie raził ją telewizor, żeby jej nie rozpraszać podczas snu. No i w ogóle z tym kojcem to się wiąże bardzo zabawna historia, ponieważ to miało być, moi drodzy, łóżeczko turystyczne, ale troszkę nam się, znaczy mi się pomyliło. Kojec, jak i dostawka Glorii są dosłownie w tym samym kolorze, w tym samym wzorze, więc bardzo łatwo je pomylić. Ja byłam przekonana, że w naszym nowym domu jest właśnie dostawka. Okazało się, że spakowaliśmy kojec. Nie wiedząc o tym, zorientowałam się, że nie mamy wziętego materaca, więc w międzyczasie mój brat wysłał nam tutaj nad morze materac. No i po rozłożeniu okazało się, że jest ząg. No bo co? Tutaj mamy materac do dostawki, a my wzięliśmy ze sobą kojec, który w ogóle oczywiście nie ma dedykowanego materaca, nie można dokupić. Więc rozwiązaliśmy to w ten sposób. Wojtek tutaj wymyślił. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Wzięliśmy po prostu, wypięliśmy jedną poduchę z sofki, daliśmy tutaj, rozłożyłam na to takie prześcieradło, wiecie, takie nieprzemakalne, na to kocyk i proszę bardzo, jak ta lala, Gloria ma łóżeczko do spania. Nie wiem, czy Wam wspomniałam, ale znajdujemy się w sieci Holiday Park and Resort. W zeszłym roku byliśmy w Ustroniu Morskim w domku, natomiast w tym roku jesteśmy w Mielnie, w apartamencie. I właśnie jak w apartamencie wspomniałam, że brakuje mi tego dodatkowego pomieszczenia, które byłoby taką sypialnią. No w domku było bardzo fajnie. Tam mieliśmy dwa takie osobne pokoje, dwie sypialnie. W ogóle ten domek był bardzo klimatyczny, no ale też wiadomo, że byliśmy tam trochę większą ekipą, więc z automatu były dodatkowe pomieszczenia. Tutaj jesteśmy tylko we dwójkę z dzieckiem. No i jednak brakuje mi tego. Fajnie jak apartament ma dodatkowo ten pokój. No chyba że wiadomo, jesteście na przykład we dwójkę, no to już inaczej. Ktoś zamawiał herbatkę?
Ja.
No zapraszam. Chodź, zapraszam na herbatkę. Mamy takie magiczne pudło. Uwaga, uwaga, uwaga. <laughs> Sorry. Pudło dobroci. Ale myślę, że dzisiaj ten kisiel zrobimy, Wojtek.
No, zrób kisiel.
Wojtek zrobi mi zdjęcie, jak wyglądam tyłem. Ej, faktycznie jakbym miała pampersa. <laughs> I to takiego pewnego.
Z kupą.
<laughs> Już spieszę z wyjaśnieniem. Nie noszę pampersa, moi drodzy. Mam na sobie takie spodnie od piżamy. One są z Pepco, z tego co pamiętam. No ja najczęściej noszę je w ten sposób, bo ta guma jest bardzo fajna, komfortowa, mnie nie opina. Ale czasami lubię sobie ten brzuszek odsłonić i pochodzić tak, wiecie, po prostu z gołym brzuszkiem. No i w momencie, gdy tak chodzę, no to z automatu wiadomo, że te spodnie idą w dół. No i ja nie wiedziałam, że to <laughs> wygląda aż tak tragicznie.
Także no mój mąż ma po prostu widoki, przysięgam, no, obłędne. Za każdym razem biorę na wyjazd jakieś maseczki i nigdy ich nie wykorzystuję. I to jest chyba ten moment, żeby właśnie wykorzystać maseczkę. Więc mam tutaj jakąś taką rozświetlającą, kolejna ryżowa rozświetlająca i mam taką nawilżającą. I myślę, że najbardziej mnie przekonuje w tym momencie ta nawilżająca. Ja w ogóle zawsze, kiedy kupuję maseczki, to głównie te nawilżające, nie jakieś tam, nie wiem, jakie są te maseczki. Napinająca, czy jakaś tam nie wiadomo co robiąca, wygładzająca. Nie, nawilżająca. Z aloesem na przykład, z kwasem hialuronowym, coś takiego. Legenda głosi, że kiedyś na kogoś ta maseczka była rozmiarowo dobra. Kochanie, jestem gotowa. No przyznajcie, so sexy, prawda?
Przebrałaś te pampersa?
Teraz się już z Wami żegnam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego dwudniowego vloga. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, klikając poniższy przycisk. No a my widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!